W tym materiale pokażę Ci, jak zainstalować ChatGPT na Twój komputer. Bez przedłużania zaczynamy. Jak widzisz, znajduję się aktualnie na stronie OpenAI. Oczywiście w opisie tego filmu zamieszczę link do tej strony, abyś mógł sobie bezproblemowo do niej przejść. No i dobra, następnie mamy tutaj opcję for Desktop. Następnie klikamy Test an Early Version of Windows App. Możemy również pobrać na Maca, jeżeli korzystasz z Maca. Natomiast my tutaj skupimy się na Windowsie, ponieważ ja z tego właśnie z tego systemu korzystam. No i dobra, zostaniemy przekierowani do Microsoft Store, no i możemy sobie pobrać ChatGPT. Generalnie dzisiaj mamy dostęp jedynie, jeżeli mamy wersję ChatGPT Plus, ChatGPT dla zespołów, natomiast myślę, że w niedalekiej przyszłości ten dostęp będzie również dla użytkowników ChatGPT w wersji darmowej. A więc klikamy pobierz, a następnie klikamy zapisz. No jak widzisz, pobieranie się rozpocznie. Będziemy mogli sobie tutaj kliknąć zainstaluj. Sprawdzanie wymagań systemowych. Tutaj będziemy musieli chwilę poczekać. No i mamy informację, że trwa rozpoczynanie pobierania. Więc jak widzisz, aplikacja ma sto piętnaście megabajtów. Widzisz, pojawiło się takie okienko, no i możemy kliknąć zaloguj się. Zostaniemy przekierowani do strony OpenAI, strony internetowej, no i tutaj musimy podać nasze dane do naszego konta. No i kiedy sobie te informacje podamy, no to wyświetli się komunikat, że możemy już uruchomić aplikację stacjonarną ChatGPT. A więc możemy również kliknąć tutaj otwórz ChatGPT. No i jak widzisz, zostaniemy przekierowani do aplikacji, aplikacji na komputer ChatGPT. Pierwszą kluczową informacją, którą warto zapamiętać, to po pobraniu tej aplikacji możemy bardzo łatwo otworzyć ChatGPT. Wystarczy na naszej klawiaturze kliknąć spację plus Alt. Więc kiedy sobie kliknę spację plus Alt, to jak widzisz, będę mógł tutaj błyskawicznie napisać wiadomość do czata G P T, na przykład napiszę cześć. No i jak widzisz, będziemy sobie mogli tutaj bardzo w prosty sposób prowadzić takie konwersacje w takim mini okienku. Możemy sobie otwierać nowy czat, możemy również przesyłać pliki. A więc taka funkcja bardzo fajnie się sprawdzi, kiedy pracujemy sobie nad jakąś konkretną rzeczą, chcemy na szybko zapytać coś czata G P T, no to możemy właśnie użyć tego skrótu klawiszowego, a następnie, kiedy konkretne zadanie już wykonamy, no to możemy sobie to okienko zamknąć. Możemy również otworzyć bezpośrednio aplikację, klikając sobie tutaj otwórz w głównym oknie. Kiedy klikniemy tą ikonkę, to zostaniemy przekierowani do tej zwykłej aplikacji czata G P T. No i będziemy mogli sobie tutaj kontynuować naszą rozmowę.
Natomiast jeżeli chodzi o samą aplikację, no to nie ma żadnych różnic, nie ma różnicy, jeśli chodzi o jakieś funkcje, nie ma póki co dodatkowych przycisków, których nie ma na stronie internetowej ChatGPT. No ale oczywiście za pomocą takiej aplikacji będziemy mieli szybszy dostęp do ChatGPT, nie będziemy musieli otwierać naszej przeglądarki. No i również ten skrót klawiszowy, czyli spacja plus alt jest bardzo, ale to bardzo przydatny. No i również ta zainstalowana aplikacja będzie tutaj w menu głównym Windowsa. Możemy ją oczywiście również wyszukać, wpisując ChatGPT. Natomiast jeżeli chcemy mieć prosty dostęp, szybki dostęp właśnie do tej aplikacji, no to możemy oczywiście kliknąć sobie przypnij do paska zadań, no i wtedy za każdym razem, kiedy będziemy chcieli otworzyć ChatGPT, no to wystarczy, że klikniemy sobie tutaj na naszym pasku zadań lewym przyciskiem myszy, no i będziemy mogli już prowadzić sobie konwersację z czatem G P T. Jeżeli chciałbyś wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji, być na bieżąco, tworzyć lepsze polecenia, no to również w opisie tego materiału i w przypiętym komentarzu i na ekranie widzisz link. Po prostu tam znajdują się szczegóły, w jaki sposób możesz osiągać lepsze wyniki ze sztuczną inteligencją. A teraz już dziękuję za uwagę.